Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Niania uspokoiła zapłakaną dziewczynkę w parku, myśląc, że to zwykły dziecięcy strach. Nie wiedziała, że jej mała uciekinierka to córka jednego z najbogatszych ludzi w kraju i że to spotkanie odmieni jej życie. W sobotnie południe park brzozowy był pełen śmiechu, zapachu gofrów i biegających dzieci. Słońce prześwitywało przez korony drzew, na trawie kładły się długie cienie, a w fontannie odbijało się niebo tak jasne, że aż bolało oczy. Marta, 25-letnia niania dorabiająca po godzinach, przyszła tu z książką i termosikiem herbaty, licząc na chwilę spokoju. Ostatni tydzień był trudny. Dwie dodatkowe zmiany, nadgodziny w kawiarni i rachunek za prąd, który znów był wyższy, niż powinien. Usiadła na ławce pod starym dębem, tym samym, przy którym zawsze siadała, gdy chciała odetchnąć. Dzieci bawiły się na zjeżdżalni, a ona pozwoliła sobie na kilka minut bez myślenia o końcu miesiąca. Zamoczyła usta w herbacie i otworzyła książkę. I wtedy usłyszała ciche pochlipywanie. Z początku myślała, że to któreś z maluchów, którym odebrano łopatkę w piaskownicy. Ale dźwięk był inny, drżący, urywany, taki, który nie wynika z bólu, tylko ze strachu. Marta rozejrzała się i zobaczyła dziewczynkę stojącą tuż obok ławki. Miała może 6 lat, kręcone włosy związane w dwa niesforne koczki, różowe tenisówki i oczy tak szerokie, jakby zobaczyła coś niewy. Hej, skarbie, wszystko w porządku? Zapytała cicho Marta, żeby jej nie przestraszyć. Dziewczynka pokręciła głową i mocniej przycisnęła pluszowego misia do piersi. Mogę usiąść? Spytała. Marta odstawiła termos i zrobiła jej miejsce. Dziewczynka wdrapała się na ławkę i westchnęła tak dramatycznie, jakby ktoś właśnie odwołał jej urodziny. Co się stało? Zapytała Marta. Tam, tam jest. Dziewczynka wskazała drżącym palcem w stronę krzaków przy placu zabaw. Osa. Marta mrugnęła. Osa. Powtórzyła, starając się nie uśmiechnąć, żeby nie umniejszać powagi sytuacji. Ale ona na mnie patrzy. Jęknęła dziewczynka, przykrywając pół twarzy misiem. Marta zerknęła w stronę krzaków. Rzeczywiście, nad jednym z kwiatów krążyła osa, zajęta sobą, absolutnie niezainteresowana ludzkim dramatem, jaki wywołała. Jest daleko, uspokoiła Marta. I zajęta szukaniem kwiatków. Obiecuję, że ci nic nie zrobi. Dziewczynka uniosła powoli głowę. Na pewno. Na pewno. A jeśli chcesz, możemy tu posiedzieć, aż sobie poleci. Mała wciągnęła powietrze, już uspokojona, ale policzki miała nadal mokre. Mam na imię Hania, powiedziała w końcu. A ja Marta. Bardzo mi miło. Twój miś też ma imię.
Misiu, oznajmiła poważnie Hania. Oryginalnie, pomyślała Marta, ale nie powiedziała ani słowa. Gdzie są twoi rodzice? Zapytała delikatnie. Tata jest tam, Hania wskazała znów, tym razem na alejkę biegnącą obok fontanny. Ale nie chciałam mu mówić, bo mama mówi, że on ma ważne rzeczy na głowie i nie trzeba go denerwować. Marta poczuła, jak coś ją ściska w środku. Dorośli mają ważne sprawy, to prawda, powiedziała ostrożnie. Ale twoje strachy też są ważne. Naprawdę. Hania spojrzała na nią tak, jakby pierwszy raz ktoś powiedział jej coś podobnego. Nagle dało się słyszeć szybkie kroki. Marta odwróciła głowę i zobaczyła mężczyznę biegnącego przez alejkę. Wysoki, w eleganckim płaszczu, z telefonem w dłoni. Zatrzymał się gwałtownie, jakby właśnie wyhamował przed ścianą. Hania! Zawołał, a w jego głosie była wyraźna panika. Kochanie, szukałem cię wszędzie. Dziewczynka zsunęła się z ławki i podbiegła do niego. Mężczyzna uklęknął, przytulił ją mocno, a potem spojrzał na Martę. I choć jego rysy były spokojne, oczy były zbyt czujne, jak u kogoś przyzwyczajonego, że świat chce go wykorzystać. Przepraszam, powiedział, wstając i poprawiając płaszcz. Mam nadzieję, że nie sprawiła problemów. Żadnych. Po prostu się przestraszyła, odparła Marta. Hania uniosła głowę. Tato, była osa, ale strasznie duża. Mężczyzna westchnął z ulgą. Marta zauważyła też, że ręka, w której trzymał telefon, delikatnie drżała. Szukał jej naprawdę. Dziękuję, powiedział cicho, już spokojniej. Naprawdę dziękuję, że się nią pani zaopiekowała. Marta skinęła głową, próbując zbyć to gestem. Ale wtedy zauważyła jeszcze coś, krawat, którego nie widuje się w zwykłe weekendy. Zegarek, droższy niż jej roczna pensja. A obok nich, na ławce, została teczka, którą odłożył, kiedy podchodził. Logo na niej znała nawet ona. Sabor Holding. Największa firma technologiczna w kraju. A więc ojciec Hani nie był zwykłym tatą w parku. Był kimś, o kim mówiły gazety. Mężczyzna spojrzał na Martę uważnie, jakby próbował dopasować jej twarz do jakiegoś obrazu. Gdyby była jakaś potrzeba, zaczął, ale urwał, bo Hania pociągnęła go za rękaw. Tato, możemy tu posiedzieć jeszcze chwilę. Z Martą. Mężczyzna zawahał się. Marta też. Nie była gotowa na to, że jej spokojna sobota właśnie zmieniła się w coś zupełnie innego. Marta nie była przygotowana na to, że milioner, bo nie miała wątpliwości, że ojciec Hani nim jest, po prostu przysiądzie obok niej na ławce, jakby to była najzwyklejsza niedziela, a nie zderzenie dwóch światów. A jednak usiadł.
Najpierw pozwolił Hani wdrapać się obok Marty, potem odstawił teczkę pod nogi i dopiero wtedy poluzował krawat, jakby dopiero teraz zorientował się, że w parku nikt nie oczekuje korporacyjnej elegancji. Chciała tu zostać, powiedział łagodnie, bardziej do siebie niż do Marty. To dobrze, odpowiedziała Marta, starając się brzmieć naturalnie. Już się nie boi. Hania skinęła głową z pełną powagą sześciolatki, która właśnie przeżyła atak gigantycznej osy. Bo Marta powiedziała, że nie trzeba się bać, oznajmiła z dumą. Marta uśmiechnęła się pod nosem. Dziewczynka traktowała ją tak, jakby znały się od miesięcy. Ojciec Hani, którego imienia nadal nie znała, oparł się wygodniej i dopiero wtedy spojrzał na Martę tak uważnie, jakby próbował ocenić, czy to spotkanie było zbiegiem okoliczności, czy czymś więcej. Mam na imię Adrian, powiedział wreszcie. Adrian Sabor. Marta udawała, że to nic nie znaczy, ale nazwisko brzmiało jak z portali finansowych, a nie jak z placu zabaw. Pracowała kiedyś w kawiarni obok ich biurowca i pamiętała te kolumny mężczyzn w identycznych garniturach. Nie wiedziała wtedy, kim jest Adrian. Teraz siedział dosłownie obok niej, z krawatem przekrzywionym na bok i z córką wtuloną w jego ramię. Marta, odpowiedziała tylko. A Hania już się przedstawiła. I Misiu też, dodała dziewczynka z wielką powagą. Adrian parsknął cicho, ale przez sekundę wyglądał na zmęczonego. Tak, jakby ten park był jedynym miejscem, gdzie mógł oddychać bez ludzi, którzy czegoś od niego chcą. Zanim Marta zdążyła się odezwać, Hania podniosła wzrok i zapytała. Tato, możemy dziś zjeść gofra? Haniu, wiesz, że... Zaczął, ale spojrzał na Martę i nagle przerwał. Wiesz co? Możemy. Marta aż uniosła brwi. Widać było, że to nie była codzienna odpowiedź. Dziewczynka zapiszczała z radości i zerwała się z ławki. Idziemy. Marta też idzie, prawda? Marta przyłożyła dłoń do ust, żeby ukryć uśmiech. Jeśli zapraszasz, powiedziała. Tak, krzyknęła Hania, nie czekając na pozwolenie. Adrian wstał wolniej, otrzepał płaszcz i spojrzał na Martę. Nie chcę, żeby poczuła się pani zobowiązana, powiedział ostrożnie. Naprawdę. To tylko gofr, odpowiedziała Marta. Nie konferencja prasowa. Po raz pierwszy zobaczyła, jak na jego twarzy pojawia się uśmiech. Prawdziwy, nie ten grzeczny, który ludzie bogaci noszą, gdy są fotografowani. Podeszli do budki z goframi. Hania zamawiała swój z taką powagą, jakby negocjowała kontrakt. Marta zamówiła najtańszą opcję, na co Adrian zmarszczył lekko brwi, jakby chciał coś powiedzieć, ale przemilczał. Usiedli na ławce przy fontannie.
Hania jadła swojego gofra tak niezdarnie, że połowa bitej śmietany lądowała na jej kurtce. Adrian patrzył na to bez słowa, a Marta uświadomiła sobie, że on nie jest typem ojca, który potrafi walczyć z plamami. Złożył firmy, ale nie złożył nigdy serwetki. Dziękuję, że zauważyła ją pani, powiedział w pewnym momencie. Ona potrafi się zamknąć w sobie. Odkąd? Zawahał się. Odkąd CEO? Spytała cicho Marta. Adrian przesunął palcami po uchu filiżanki z kawą, jakby szukał tam odpowiedniej odpowiedzi. Odkąd jej mama wyjechała do Szwajcarii. Bez niej, powiedział po dłuższej chwili. Hania ma swoje małe strachy. Czasem zwyczajne, czasem większe. Ta osa była akurat z tych zwyczajnych, na szczęście. Marta skinęła głową. Nie dopytywała. Nie jej sprawa. Ale czuła, jak coś w niej mięknie. Hania wstała i pobiegła w stronę karuzeli. Marta obserwowała ją kątem oka, jak robi to każda niania, instynktownie. Adrian natomiast zdawał się polegać wyłącznie na niej. Jakby był przyzwyczajony do tego, że ktoś zawsze ogarnia dziecko za niego. Czy pani pracuje jako niania? Zapytał nagle. Tak, ale tylko dorywczo. Głównie opiekuję się dwójką dzieci po szkole. Poza tym pracuję w kawiarni na Starówce. Adrian kiwnął głową, jakby coś kalkulował. Hania potrzebuje kogoś do opieki w weekendy, powiedział powoli. Ciężko mi czasem pogodzić obowiązki. A pani ma do niej podejście. Marta uniosła brwi. Pan proponuje mi pracę. Proszę nie czuć się w żadnej presji, odpowiedział szybko. Po prostu, rzadko widzę, żeby ona tak szybko komuś zaufała. To był komplement. Niespodziewany. Łagodny. Ale Marta poczuła ukłucie niepewności. Milioner, który proponuje jej pracę po jednym spotkaniu. W parku. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, Hania wróciła biegiem i tupnęła przed nimi, jakby ogłaszała werdykt. Marta ma być moją nianią. Oświadczyła. Marta parsknęła śmiechem. A Adrian zakrył usta dłonią, próbując zachować powagę. Widzisz, powiedziała dziewczynka. Już zdecydowane. Marta spojrzała na Adama. Adrian, poprawił ją łagodnie. Adrian, powtórzyła. To może porozmawiamy o tym jutro. Na spokojnie. Skinął głową. Oczywiście. Dostanie pani mój numer. I właśnie wtedy, gdy zaczęła się podnosić, jej brwi ściągnęły się nagle ku sobie. Bo na ekranie jego telefonu, tym, którego nie zdążył zablokować, mignęło powiadomienie. Zarząd. Potrzebujemy decyzji w sprawie odwołania Adriana S. z funkcji prezesa.
Marta zamarła. Coś było nie tak. I wiedziała już, że ten dzień to dopiero początek. Marta jeszcze długo miała przed oczami tamto powiadomienie. Nie była pewna, czy powinna je w ogóle zobaczyć, ale kiedy wróciła do domu, zamiast otworzyć książkę czy przygotować kolację, siedziała na łóżku w kurtce i wciąż analizowała jedno. Dlaczego zarząd chce go odwołać? Adrian wydawał się poukładanym, spokojnym człowiekiem. Nie wyglądał na kogoś, kogo firma musi natychmiast usunąć. Owszem, był sztywny, trochę spięty, ale życzliwy. W oczach miał zmęczenie, nie arogancję. Zanim zasnęła, powtarzała sobie, że to nie jej sprawa. Ale coś ją uwierało, intuicja, którą rozwinęła przez lata pracy z ludźmi. I przez to, jak bardzo Hania była przywiązana do ojca. Nazajutrz Adrian napisał. Zaproponował spotkanie w tej samej kawiarni, do której Marta chodziła w wolne dni. Przyszła punktualnie, choć żołądek ścisnął jej się z nerwów. Na stole leżały dwa kubki, kawa i gorąca czekolada. Adrian wstał, gdy ją zobaczył. Ta czekolada jest dla pani, powiedział od razu. Pamiętałem, że wczoraj herbatę zaparzyła pani bardzo słodką. Uśmiechnęła się. To miłe. Usiedli. Hania rysowała przy stoliku obok, mrucząc coś pod nosem i co chwilę pokazując Marcy nowe wersje misia z bardzo ważnymi akcesoriami. Przez pierwsze minuty rozmowa była lekka. Hawierz, w której Marta pracowała, szkoła Hani, weekendy, grafiki, wszystko zwyczajne. Normalne. Dopiero kiedy Hania zanurzyła się całkowicie w kredkach, Adrian westchnął i spojrzał na Martę jak ktoś, kto zbiera się w sobie. Marta, widziała pani wczoraj moje powiadomienie, prawda? Zamarła. Nie było sensu udawać. Tak, szepnęła. Kiwnął głową. Nie mogę pani powiedzieć wszystkiego, ale powiem tyle, że nie chodzi o żaden skandal. Marta słuchała w skupieniu. Chodzi o mnie. O to, że ostatnio więcej czasu spędzam z Hanią niż w biurze. A zarząd twierdzi, że prezes musi być dostępny 24 godziny na dobę. I naprawdę chcą pana odwołać tylko za to. Adrian uśmiechnął się smutno. W świecie, z którego pochodzę, ojcowie muszą udawać, że nie istnieją. Ja już nie chcę. To zdanie uderzyło ją mocniej, niż przyznałaby na głos. A mama Hani? Spytała ostrożnie. Bardzo ją kocha, odpowiedział natychmiast. Ale ma życie, do którego nie wróciła po porodzie. Może kiedyś wróci, może nie. Ja jestem tym drugim rodzicem, który nie odpuszcza. Marta patrzyła, jak Adrian obraca filiżankę w palcach. Każdy jego gest był napięty, ale jednocześnie pewny.
Dlatego potrzebuje pan niani, podsumowała. Żeby mieć choć trochę normalności. I żeby Hania miała kogoś ciepłego, dodał cicho. Kogoś, komu może zaufać. Słowo ciepłego sprawiło, że w jej gardle zawiązał się węzeł. Nikt tak o niej nie mówił. Pod koniec spotkania Adrian podał jej kopertę. Marta zesztywniała, nie lubiła tego gestu, bo przypominał jej dawnych klientów, którzy traktowali ją jak usługę. Proszę nie uciekać, powiedział spokojnie. To jest tylko propozycja umowy. Warunki, godziny, stawka. Żadnego pośpiechu. Marta otworzyła kopertę. Liczby, które zobaczyła, sprawiły, że musiała kilka razy zamrugać. To była pensja wyższa niż jej dwie obecne prace razem. Adrian, to za dużo. To uczciwie, odparł. Za pani czas, za pani podejście i za to, że moja córka od wczoraj nie mówi o nikim innym. Hania podniosła głowę. Marta, patrz. Misiu ma teraz kapelusz. Wszyscy się roześmiali. Marta schowała kopertę powoli, jakby bała się, że ją zgubi. Muszę to przemyśleć, powiedziała szczerze. Oczywiście. Wstała, gdy Hania już kończyła rysować. Gdy Marta się pochyliła, żeby pożegnać dziewczynkę, Hania objęła ją niespodziewanie za szyję. Marta, wyszeptała, ty nie jesteś jak te panie, co tata zatrudniał wcześniej. One się śpieszyły. Ty nie. Marta zacisnęła powieki. To było zbyt szczere. Dziękuję, kochanie. Kiedy wychodziła z kawiarni, Adrian podszedł jeszcze na moment. Marta, jeśli pani odmówi, zrozumiem. Ale jeśli przyjmie pani tę pracę, zmieni to nie tylko moje życie. Przede wszystkim jej. Zawahał się, a potem dodał. To nie obietnica. To fakt. Wieczorem Marta siedziała przy kuchennym stole. Koperta leżała przed nią jak coś nie z tej ziemi. Liczby nadal wydawały się nieludzkie. Ale to nie pieniądze sprawiały, że nie mogła zasnąć. To, jak Hania trzymała ją za rękę. To, jak Adrian patrzył, z nadzieją, której chyba nie potrafił już ukrywać. I nagle Marta zrozumiała. Ona już podjęła decyzję. Rano wyślę wiadomość. A ich troje, niania, dziewczynka bojąca się o Usi i ojciec, który chciał być obecny, dopiero zacznie tworzyć coś, czego żadne z nich się nie spodziewało. Nie rodzinę. Jeszcze nie. Ale pierwszy krok w stronę życia, które nie było ani bogate, ani biedne. Było prawdziwe.